Zderzenie samochodu ciężarowego z Skodą w miejscowości Święcice. Zdarzenie miało miejsce około godziny siódmej dziesięć na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa w miejscowości Święcice. Na skrzyżowaniu z ulicą Zaborowską doszło do zderzenia samochodu ciężarowego marki Scania z osobową Skodą, która następnie zjechała na pobocze i uderzyła w znak drogowy. W wyniku zdarzenia poszkodowane zostały trzy osoby ze Skody, w tym czternastolatka, zabrani do szpitala przez zespoły ratownictwa medycznego. Jak dowiedział się nasz fotoreporter w rozmowie z kierowcą samochodu ciężarowego, kierujący Skodą z ulicy Podporządkowanej wyjechał wprost przed ciężarówkę i doszło do zderzenia bocznego. Na miejscu swoje działania prowadzili również strażacy oraz policja. Droga krajowa numer dziewięćdziesiąt dwa była zablokowana w obu kierunkach na wysokości miejscowości Święcice. Policja kierowała na objazdy. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, S M S lub po prostu zadzwoń pod numer sześćset trzy dwieście siedem czterysta sześćdziesiąt pięć.